Kiedy słyszycie imię Ewa Drzyzga, od razu pojawia się w waszych myślach postać jednej z najbardziej rozpoznawalnych dziennikarek i prezenterek w Polsce. To kobieta, która przez lata potrafila dotrzeć do ludzi w sposób, jakiego nie umiał nikt inny. Jej głos, ton rozmowy i wnikliwe pytania budzili zarówno respekt, jak i poczucie bezpieczeństwa. Dlaczego tak się działo? Bo Ewa nigdy nie była tylko osoba z ekranu. Ona stawała się częścią historii swoich rozmówców i pośrednikiem między ich doświadczeniem a publicznością. Ale kim naprawdę jest Ewa Drzyzga? Jak wyglądało jej życie, zanim stała się ikona polskiej telewizji? Co sprawiło, że zdobyła zaufanie tysięcy ludzi, którzy zdecydowali się otworzyć przed nią swoje serca i opowiedzieć o najbardziej intymnych sprawach? To właśnie te pytania prowadza nas do niezwykłej opowieści o kobiecie, która od lat uczy nas, jak słuchać, jak rozumieć i jak dostrzegać człowieka w drugim człowieku. Początki jej drogi były pełne pasji, determinacji i wiary w to, że media mogą spełniać rolę nie tylko informacyjna, ale również społeczna. Ewa wierzyła, że za każda historia kryje się coś więcej niż tylko nagłówek prasowy czy szybka wzmianka w telewizji. Chciała docierać głębiej i pokazywać ludziom, że warto zatrzymać się na chwilę, aby zrozumieć problemy i emocje innych. W ten sposób budowała swój autorytet i zdobywała sympatię widzów, którzy widzieli w niej kogoś autentycznego. To właśnie ta autentyczność stała się jej znakiem rozpoznawczym. Zamiast zadawać pytania dla efektu, zawsze próbowała poznać prawdę, bez względu na to, czy była ona wygodna, czy nie. Jej programy stali się miejscem, w którym zwykli ludzie mogli poczuć, że ich głos ma znaczenie, a trudne doświadczenia mogą stać się inspiracja dla innych. Tak powstała legenda Ewy Drzyzgi, kobiety, która nie balała się trudnych tematów i potrafila zamieniać rozmowę w kos więcej niż zwykła wymianę słów. Dziś chcemy zaprosić Was do niezwykłej podróży przez życie i karierę tej wyjątkowej postaci. Wspólnie odkryjemy, jak radzila sobie z wyzwaniami, jakie stawiała przed nią rzeczywistość zawodowa, jak wpływała na polska telewizję i jak udało jej się zachować równowagę między życiem prywatnym a praca, która wymaga ogromnego poświęcenia. Ale przede wszystkim dowiemy się, jakim człowiekiem jest Ewa Drzyzga poza kamera i co sprawia, że do dziś pozostaje dla wielu symbolem odwagi, empatii i mądrości. Czy to właśnie w jej historii kryje się odpowiedź na pytanie, dlaczego widzowie potrzebują osób takich jak ona?
Czy możliwe jest, by medialny świat pełen presji i blichtru mógł być jednocześnie miejscem szczerej rozmowy i ludzkiej wrażliwości? O tym opowiemy wam w tym filmie. Bo opowieść o Ewie Drzyzdze to nie tylko historia jednej kobiety, to także opowieść o społeczeństwie, które potrzebowało głosu pośrednika, o pokoleniu, które dzięki niej nauczyło się, że nawet najtrudniejsze sprawy można nazwać i rozwiązać, a przede wszystkim, że nie ma tematów, których nie warto poruszać. Każdy człowiek, który dzisiaj może mówić o sukcesie, ma za sobą długa drogę pełna wyzwań i trudności. Nikt nie rodzi się gotowy do wielkich osiągnięć. Droga do nich jest zawsze kręta, wymagająca i często bolesna. Tak samo było w przypadku bohaterki naszej opowieści. Dziś znana i szanowana osoba, która zdobyła zaufanie społeczeństwa i uznanie wielu środowisk, ale kiedy cofniemy się do lat młodości, zobaczymy obraz człowieka, który musiał stoczyć niejedna walkę, aby dojść tam, gdzie jest obecnie. Dorastanie nigdy nie jest łatwe, a w jej przypadku oznaczalo zmaganie się z ograniczeniami codzienności. Czasem brakowalo środków materialnych, czasem wsparcia, które byłoby niezbędne w najtrudniejszych chwilach. Świat, który ja otaczał, nie zawsze był sprzyjajacy, ale właśnie wtedy rodzi się prawdziwa sila charakteru, to wtedy człowiek uczy się, że każdy krok trzeba wywalczyć, że nikt nie poda sukcesu na tacy i że największa nagroda nie przychodzi natychmiast, tylko wymaga cierpliwości i uporu. Od najmłodszych lat musiała uczyć się odpowiedzialności, zamiast korzystać z beztroski dzieciństwa, często stawała wobec sytuacji, w których trzeba było wybierać pomiędzy marzeniami a realnymi potrzebami rodziny. To hartowalo ducha i budowalo świadomość, że dorosłość przychodzi szybciej, niż się tego oczekuje. Kiedy rówieśnicy myśleli o zabawie, ona szukała sposobu, aby poprawić swoją sytuację i udowodnić, że nawet w trudnych warunkach można znaleźć drogę ku lepszemu. Edukacja stała się dla niej fundamentem. Było wiele chwil, gdy wydawało się, że kontynuacja nauki nie będzie możliwa. Zderzenie z barierami finansowymi i brakiem zrozumienia ze strony otoczenia mogło łatwo zniechęcić, ale ona wybierała odwrotnie. Zamiast się poddać, pracowała dwa razy ciężej. Wiedziała, że tylko wiedza i wytrwałość pozwola jej przełamać schematy i wyrwać się z ograniczeń, które narzucała rzeczywistość. Każdy egzamin był dla niej nie tylko sprawdzianem wiedzy, ale także walki z samą sobą, z własnym zmęczeniem i zwątpieniem. W czasach młodości spotykała się również z krytyka. Ludzie nie wierzyli, że uda jej się osiągnąć coś większego, często słyszała słowa, które miały zniechęcić zamiast motywować. Niekiedy najbliższe otoczenie nie dostrzegalo w niej potencjalu. To bolalo, ale jednocześnie uczyło odporności.
Psychiczna sila, która dzisiaj czyni ja niezlomna, narodzila się wlasnie wtedy, kiedy musiała ignorować opinie innych i kierować się własnym instynktem i marzeniami. Nie brakowalo też porazek. Były lata, kiedy każdy wysilek wydawal się na nic, kiedy kolejne drzwi zamykały się przed nosem, a oczekiwania zderzały się z rzeczywistością. To jednak stawalo się zrodlem nauki. Zamiast rezygnować, analizowała swoje bledy i wyciagala wnioski, uczyła się cierpliwości i pokory, a każdy upadek traktowała jak lekcję, która przygotowuje ja do kolejnego etapu życia. Ta postawa sprawiała, że nawet w chwilach, kiedy inni się poddawali, ona szła dalej. Trudności pojawiały się również w relacjach z ludźmi. Droga do sukcesu często oznacza samotność. Ponieważ nie każdy potrafił zrozumieć jej determinację, zdarzało się, że tracila przyjaciół lub była niezrozumiana przez bliskich. Ale z czasem zaczęła otaczać się osobami, które ją wspierały, którzy widzieli w niej coś więcej niż tylko marzycielkę. To własnie wsparcie kilku zaufanych osób pomogło jej przetrwać najcięższe chwile, bo nawet najsilniejszy człowiek potrzebuje czasem ramienia, na którym może się oprzeć. Kiedy przyszły pierwsze sukcesy, nie były one wynikiem przypadku, lecz owocem lat poświęcenia i pracy nad sobą. Każdy krok do przodu był okupiony wysilkiem i rezygnacja z wielu chwil beztroski. Kiedy inni wybierali łatwiejsze ścieżki, ona konsekwentnie podazala droga wymagajaca. Czasami wydawalo się, że cel jest zbyt odległy, ale wewnętrzna sila przypominała jej, że wartość marzeń mierzy się wysilkiem, jaki gotowi jesteśmy włożyć w ich realizację. Największym wyzwaniem okazało się pogodzenie własnych ambicji z pragnieniem normalnego życia, dylematy wyboru pomiędzy praca a rodzina, pomiędzy odpoczynkiem a kolejnym zadaniem były stale obecne, ale z czasem zrozumiała, że prawdziwy sukces to nie tylko osiągnięcia zawodowe, ale również umiejętność zachowania równowagi. To dzięki temu mogła cieszyć się efektami swojej pracy bez utraty tego, co w życiu najważniejsze. Droga do sukcesu nauczyła ja jednej podstawowej rzeczy, że każda przeszkoda jest tylko kolejnym etapem do pokonania, a trudności zamiast zatrzymywać powinny motywować. Kiedy spojrzymy na jej życie, widzimy nie tylko kobietę, która dzisiaj odnosi sukcesy, ale również dziewczynę, która w przeszłości musiała walczyć o każdy najmniejszy krok do przodu. To właśnie ta walka sprawiła, że dziś potrafi doceniać każdy osiągnięty cel i inspirować innych do tego, aby nigdy się nie poddawali. Jej historia pokazuje, że sukces nie jest dziełem przypadku. To wynik ciężkiej pracy, odwagi i gotowości do stawiania czoła trudnościom. Każdy, kto patrzy na jej drogę, może odnaleźć cząstkę własnych doświadczeń, bo wszyscy zmagamy się z wyzwaniami.
Ale wlasnie w tym tkwi sila tej opowieści, że pokazuje, że niezależnie od punktu wyjścia, niezależnie od przeszkod, jakie stawia przed nami los, zawsze istnieje droga prowadząca ku lepszej przyszłości. Dziś może z dumą patrzeć wstecz i powiedzieć, że wszystkie przeszkody były potrzebne, aby stała się tym, kim jest. Jej dojrzewanie przez trudności było największa lekcja życia i fundamentem, na którym zbudowała swoja karierę i osobowość. Jej przykład inspiruje do refleksji nad własnym życiem i nad tym, czy aby na pewno każda przeszkoda, która spotykamy, nie jest przypadkiem szansa na to, aby stać się silniejszym. Każda historia życiowa to nie tylko pasmo własnych wyborów i decyzji, ale także opowieść o relacjach, które człowiek buduje z innymi ludźmi. Dorastanie bohaterki naszej opowieści od początku było mocno związane z osobami, które pojawiły się na jej drodze i wpływały na to, kim stała się dzisiaj. Bez tych spotkań, bez tych uczuć i emocji, jej życie wyglądałoby inaczej, a sukcesy, które dziś zdobywa, mogłyby nigdy się nie wydarzyć. Pierwsze ważne relacje pojawiły się już w latach szkolnych, kiedy zaczynała rozumieć, czym jest przyjazn i jak wielkie znaczenie ma wsparcie rówieśników. Miała kilku bliskich przyjaciół, którzy dodawali jej odwagi w chwilach, gdy czula się słabsza. To dzięki nim uwierzyła, że może być akceptowana i że nawet w trudnych warunkach można znaleźć ludzi gotowych podać rękę. Ten okres był fundamentem jej przyszłego zaufania do innych ludzi. Kiedy wkroczyła w wiek dojrzewania, pojawiły się pierwsze uczucia. Pierwsza młodzieńcza miłość była niewinna i krótkotrwała, ale pozostawiła w niej świadomość, że emocje mogą dodawać skrzydeł. Pamiętała długo, jak ważne było dla niej wsparcie, jakie otrzymała od tej osoby w chwilach zwątpienia. Pierwsza miłość nauczyła ja także, że relacje mogą być źródłem inspiracji, a nie tylko chwilowym zauroczeniem. W późniejszych latach doświadczyła kilku głębszych związków, każdy z nich pozostawil ślad w jej życiu. Jeden z partnerów ukazał jej, czym jest ambicja i determinacja. To właśnie dzięki niemu zrozumiała, że marzenia są warte walki, nawet jeśli inni w nie nie wierzą. Ten związek, choć zakończył się rozstaniem, sprawił, że stała się bardziej odważna i gotowa na podejmowanie ryzyka. Inny ważny etap to relacja, która trwała przez kilka lat i była dla niej prawdziwa szkoła życia. W tej relacji nauczyła się kompromisu, odpowiedzialności i tego, że miłość to nie tylko emocje, ale również codzienne Troska o druga osobę. Mimo że ostatecznie drogi ich się rozeszły, to doświadczenie tego związku pomogło jej później w budowaniu stabilności i dojrzałych wyborów. Niektóre relacje były bolesne. Spotkała się z rozczarowaniem, a nawet zdradą. To były momenty, które mogły ja złamać, jednak właśnie dzięki nim stała się silniejsza. Rozumiała, że nie każdy człowiek, który wchodzi w nasze życie, zostaje na zawsze, ale każdy cos wnosi, każdy uczy i kształtuje. Kolejne niepowodzenia milosne były dla niej zarazem lekcja odporności i nauka tego, jak ważne jest, aby nie tracić wiary w siebie. Ważnym wsparciem były też relacje rodzinne. Choć nie zawsze idealne, to właśnie rodzina przypominała jej, że w chwilach kryzysu nie jest sama. Rodzice i rodzeństwo uczyli ja wytrwałości, czasem nawet nie słowami, a własnym przykładem. To od nich zaczerpnęła wartości, które później przeniosła na swoje dorosłe życie. Kiedy wkroczyła w dorosłość, zaczęła budować nowe relacje, już bardziej dojrzale i pełne odpowiedzialności. W pracy spotkała ludzi, którzy stali się dla niej nie tylko współpracownikami, ale i przyjaciółmi. To oni pokazywali, że wsparcie można otrzymać również poza rodzina i związkami. To poczucie wspólnoty dawało jej energię do działania w chwilach, gdy praca wydawała się przytłaczajaca. Najważniejszym jednak momentem było spotkanie obecnego partnera. To związek, który odmienił jej życie i dał jej równowagę, której szukała od lat. To właśnie ta relacja udowodniła jej, że prawdziwa miłość istnieje i może być zarówno źródłem szczęścia, jak i stabilności. Życie u boku kogoś, kto rozumie jej marzenia i lęki, pozwoliło jej poczuć, że wreszcie znalazła swoje miejsce. Każda z relacji, od pierwszej szkolnej przyjaźni przez młodzieńcze zauroczenia po dojrzale związki, miała swój wpływ na to, kim jest dziś. Gdyby zabrakło którego z tych etapów, jej droga mogłaby wyglądać inaczej. To właśnie te doświadczenia nauczyły ją odwagi, cierpliwości oraz otwartości na innych ludzi. Patrząc dziś wstecz, potrafi dostrzec, że każda relacja, nawet ta bolesna, miała sens. To one kształtowały jej charakter, uzupełniały wiedzę o sobie i o świecie oraz przygotowywali ją do życia, jakie ma obecnie. Dziś może powiedzieć, że posiada życie pełne harmonii i satysfakcji w dużej mierze dzięki temu, czego nauczyła się od ludzi, którzy pojawiali się na jej drodze. Jej historia pokazuje, że relacje z innymi są nieodłączna częścią drogi do dojrzałości każdej. Człowiek, który kiedyś był obok niej, pozostawił w niej ślad i dzięki temu stała się osoba silna, dojrzała i gotowa na wyzwania, jakie przynosi codzienność. Bez tych spotkań, bez tych emocji i bez tych lekcji nie byłoby jej sukcesu ani równowagi, która dziś promieniuje na innych. Każda opowieść ma swój początek, rozwinięcie i zakończenie.
Historia tej postaci pokazuje nam, że nawet najtrudniejsze chwile moga stać się fundamentem sukcesu, a każde doświadczenie, niezależnie czy bolesne, czy radosne, buduje nasza sile. Widzimy, że droga do spełnienia nie była prosta, ale dzięki odwadze i wytrwałości można przejść przez każdą przeszkodę i odnaleźć własne miejsce w życiu. Znaczenie tej postaci nie polega tylko na jej karierze czy sukcesach zawodowych, ale na autentyczności i odwadze bycia sobą. Pokazuje nam, że wartości takie jak uczciwość, lojalność i empatia mają ogromna moc. To właśnie one sprawiają, że człowiek staje się inspiracja dla innych. To dzięki nim bohaterka nie tylko zbudowała swoja pozycję, ale również zdobyła serca ludzi, którzy dostrzegli w niej kogoś prawdziwego. Jej życie staje się przypomnieniem, że każdy z nas ma swoja drogę i swoje wyzwania, ale ważne jest, by nie poddawać się, nawet gdy przychodzą chwile zwątpienia. To historia o tym, że warto wierzyć w siebie, szanować innych i szukać w życiu głębokiego sensu, bo tylko wtedy możemy znaleźć prawdziwe szczęście. Dziś, gdy kończymy ten film, możemy zadać sobie pytanie, co dla nas samych oznacza ta opowieść. Może to przypomnienie, by bardziej dbać o relacje z bliskimi. Może motywacja, by podjąć decyzje, które od dawna odkładamy. A może po prostu lekcja odwagi, by wyjść naprzeciw życiu i nie bać się nowych wyzwań. Niech przesłanie, jakie niesie ta historia, pozostanie z nami na dłużej. Niech każdy widz, który oglądał ten film, odnajdzie w niej coś dla siebie. Inspirację, sile albo nadzieję, bo właśnie w tym tkwi największa wartość tej opowieści, w możliwości przemiany nie tylko życia bohaterki, ale i życia każdego z nas.